Teraz stoję przed tobą. Czego pragniesz?
Zejdź do mnie. Załatwmy to honorowo.
Dlaczego zawsze musi się to kończyć przemocą? Nie mogę ci pomóc, bo tego nie chcesz. A ja nie pozwolę zniszczyć mojego dzieła. Nie pozostawiasz mi wyboru. Zginiesz.
Kime boyun eğmek
Nie wchodź tam, gdzie cię nie proszą! Nie ociągać się! Kończ się z nim!
ولكنك لن تنتصر.
Gel buraya.
Zabijcie go wreszcie!
Kaçman fayda etmez.
لن يكون ذلك عسيرا جدا. لن تنتصر.
Co za niekompetencja! Co z wami?
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Zabrać go ode mnie!
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Chwała Salahadinowi! Bowiem znalazł on odwagę stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji. Nie śmiejcie wątpić, że walczymy o przetrwanie. Król niewiernych chciałby zepsuć powierzchni ziemi.
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
Musimy mu się przeciwstawić i odeprzeć go.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam. Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna.
Zostaw!
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Biedna.
Ruszać się!
Precz!
Niewierny! Umrzesz!
Ruszać się albo was skatuję!
Pomocy! Straż! Ratunku!
Pomocy, niech mi ktoś pomoże!
Przestań uciekać!
Precz!
Nie zdołasz uciec!
Odejdź!
Zapłacisz za to głową!
Nigdy nie uciekniesz!
Nie dotykaj mnie! Pomocy! Pomocy!
Nie masz już dokąd uciekać. Zdradź mi swoje sekrety.
Moja rola się skończyła. Bractwo nie jest na tyle słabe, by moja śmierć mogła je powstrzymać.
Jakie bractwo?
Nie tylko Al-Mualim ma plany co do Ziemi Świętej. Nic więcej ci nie powiem.
Skończyliśmy więc. Błagaj swojego Boga o wybaczenie.
Dawno nas opuścił. Opuścił mężczyzn i kobiety, których przyjąłem pod swój dach.
Co masz na myśli?
Żebracy, dziwki, ćpuni, trędowaci. Wydaje ci się, że to materiał na niewolników? Nie nadają się nawet do najpospolitszych zajęć. Nie. Brałem ich do siebie nie po to, by ich sprzedać, ale aby ich uratować. A ty i tak zabiłbyś nas wszystkich.
Nie. Czerpiesz zyski z wojny. Ze zniszczonego życia.
Tak, oczywiście, że tak myślisz w swojej ignorancji. Odgradzasz swój umysł? Tacy jak ty robią to najlepiej. Nie widzisz w tym ironii? Nie, zdaje się, że jeszcze nie. Ale zobaczysz.